La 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 ma, wi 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 witam. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał trzy procent zwrotu. Także się, się, siemano, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, jestem Cyfer, już przestaję śmiać, bo wiem, że was bolą uszy i to jest kolejny odcinek z Lama Adventure trzydziesty dziewiąty i ze mną jest dzisiaj ljay.
To wcale nie.
Także słuchajcie, lecimy dzisiaj do Twilight Forest, lecimy dalej z Twilight Forest, aż skończymy w końcu Twilight Forest. Pamiętajcie, zostać łapy w górę, jeśli chcecie, żeby seria była kontynuowana. No i walnijcie suba, jak jeszcze tego nie zrobiliście, wpadnijcie do L J'a, bo kolejny odcinek jest u niego w sobotę. Także jej! Ja, gdzie ty jesteś? Halo, idziemy do portalu.
Tak, tak, już, już, już.
Idziemy do portalu, słuchajcie.
Zapędziłem. Chciałem wodę znaleźć, przetestować buty chciałem, no.
Czytałem masę komentarzy na temat tego, że musimy stworzyć... Okej. Że musimy stworzyć, słuchajcie, specjalną mapę, do której to będziemy potrzebować... <clears throat> Jaja salama! Nie, tak naprawdę potrzebujemy y, pióra kruka, taką roślinkę, co rośnie tu w podziemiach i glowstone. I papier, właściwie dlatego wziąłem ze sobą papier yy, i konewkę, nie wiem po co. Naszym zadaniem teraz jest znalezienie o właśnie takich monumentów między innymi, bo musimy, słuchajcie, zaciukać yy, kruki. Ej, i od razu mamy tą roślinę, stary!
No i...
I picobello, jedna z trzech rzeczy już znaleziona.
Ej, ja mam jakiegoś autojumpa? Czekaj, czy to mi się włączyło w grze, czy co? A, ta, aha, aha, pokiego w ogóle.
Wiesz, wiesz co, nie wiem.
Tylko, tylko nuby grałem na autojumpie.
O, stary, jest tutaj!
Yy. O! Yy, ha!
Jest tutaj! Ale nie dałeś się nawet przywitać, halo. Dobra, czekaj, ja tam przejdę.
Piórko wyleciało chyba, nie? Czy nie?
Au, czekaj, muszę właśnie zobaczyć, bo nie wiem.
Nie?
Idę do góry.
Kuba, nie widzę.
Yy,
Nie widzę. Chyba nie ma.
wiesz co? Aj, tu jest jeszcze jeden.
Gdzie? Dawaj go!
Już go ciukam, już go ciukam, panie! Gdzie on jest?
Dawaj go!
Gdzie on poleciał?
A!
Halo!
A! A!
Halo! <laughs>
Woda! Widzisz, dlatego ich trzeba było z zaskoczenia. O!
O, jest pióro!
Jest piórko!
Uhu!
Uhu!
Jest i mamy dwie z trzech rzeczy, dobra.
Dobra, trzymaj.
Teraz został już nam tylko glowstone, tylko wiesz co? Ja nie wiem, gdzie tu glowstone można. Może te można przekraftowywać czy coś. Ja sobie je wezmę.
Yy,
Nie można.
w ogóle w Twilightie jest glowstone? Chyba nie ma w Twilightie glowstone'a.
Wiesz co, to musimy wyjść chyba na chwilę, żeby ten, żeby zrobić. Chociaż nie wiem, czy...
No, to tyle z Twilight Forest, nara.
<laughs> No, to było na tyle, słuchajcie, to był cały odcinek, dziękujemy serdecznie za...
<laughs>
Nie, tak naprawdę lecimy dalej.
Nie no, do Netheru po prostu.
Albo do Netheru, wiesz co, albo mamy gdzieś w bazie.
No panie, co się będzie zastanawiał?
Nie panie, ale, ale może mamy w bazie po prostu jakiś glowstone. Na przykład.
A może?
Więc to, to by było dobre.
A za, zaraz. Zaraz, zaraz sprawdzę.
O, jest portal, jest portal. Ops, pierwszy! <laughs> Haha! Jak widzowie w komentarzach. Takie zabawne.
E, e, odwróć się.
Halo? Świat mi się nie... O, ładuje mi się. E, fuck! Dobra, mam nadzieję, że mnie nie tepnie. Dobra, ładuje mi się świat. Dobra, nie było cię tu, L J, jak wchodziłem. Dobra, słuchaj, musimy teraz zobaczyć tak, czy my mamy jakiś glowstone.
Dobrze.
I tak powiem ci, że... Nie.
Bo mówiłeś, że pierwsze, jak ja już tutaj <laughs> przeszukiwałem skrzynki, ale okej.
No, oszust. <laughs> <laughs> I widzicie, o nie, Blood Moon is rising, fuck. Dobra, słuchaj, ja...
No znowu?
zrobimy to tak, ty zrób zapalniczkę, ja idę po obsydian.
Ale my zapalniczki nie mieliśmy?
Yy... Nie wiem, czekaj, nie, nie każ mi patrzeć w górę, bo mnie drabina do góry wtedy wciąga.
Czekaj, mieliśmy w ogóle portal do Netheru tutaj.
Nie mieliśmy, na tej, na tej paczce nie mieliśmy jeszcze.
Nie... To nie ta paczka! Joj, ojoj, ojoj, ale mi...
O, ojojoj, ojojoj, ojojoj,
Ojoj. Ej, ale widzicie, pomyliłem się, ja byłem przekonany, że to mieliśmy. Dobra, em, to my jeszcze nie byliśmy w Netherze tutaj na tej paczce.
No nie byliśmy, stary, właśnie.
<gasps> O kurde.
Ja, ale wiesz co, ja się boję szczerze, co to będzie w tym nederze. E, nie wziąłem sobie bucketu wody oczywiście, no mądry cyfer, e, plus jeden proszę w komentarzach. E, tu mam obsydian, ale kurczę, no nie wydobędę go w żaden sposób. Muszę wejść sobie jeszcze po bucket wody, wiecie?
Zaraz, zaraz, zaraz ci pomogę, tylko, tylko se zrobię kilofę jakie, bo potrzebuję i se zrobię, rozumiesz, tutaj, o, emeraldowy se zrobię, a coś.
Fajne jest to klikanie sobie i wchodzenie tutaj.
O.
Znaczy, wiesz, tak generalnie nie ma problemu, stary, ze zbieraniem, jeśli możemy tyldy używać, nie?
Bo ja bym na obsydianie, chociaż w sumie na obsydianie tylda spoko, nie?
No niby tak.
Yy, powiem tak, nie mamy chyba, z tego co widzę, yy, ani tego flintu, ani żelaza, więc jakby...
Żelaza. Ja zrobiłem stary bucket z ostatniego żelaza naszego. I wiesz co, L J? Nie wychodź na dwór! Spójrz dookoła.
Jupi, ale ładnie tutaj.
<laughs> Pięknie.
Dobra, wracam do domu.
Wracamy do domu.
<laughs> Dobra, to ja idę do jaskini w takim razie.
Nie, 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 moi drodzy. Już jeden krwawy księżyc. Pierwszy.
A czekaj, jak to się klikało?
No od góry musisz na pierwszą drabinkę kliknąć.
Prawym? Czekaj, bo ja klikam nie tak jak chcę. Dobra, zjadę już stąd.
Dobra, zbierando teraz, czekaj.
Eee.
I teraz muszę tak, wzią-, wziąć... Braść!
Wziąć.
Braść! Jakiś... O fuck!
Wziąć do pociągu byle jakiego.
Wziąć?
<laughs> No tak, wziąć do pociągu. Eee, czy z tego czegoś nie było żelaza?
Dobra, czekaj, zbieramy.
Nie, bo to jest red iron i to jest redstone. A czemu redstone z tego wyskakuje? Ja chcę red iron, znaczy iron.
Yy, iron przepalasz, iron przepalasz. Żeby zdobyć z tego ten, to musi przepalić.
A!
To ma takie te właściwości specjalne, pamiętaj.
Dobra, zapomniałem, zapomniałem, zapomniałem.
O, jest, dobra, jest lawa, robię obsydian.
Dobra, dobra, dobra.
What the fuck?
To ja ogarnę.
L J, patrz, co tu idzie na tej paczce! What the fuck?
O, czo, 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 czo.
No spójrz na to!
Water bucket. Yy, a, że stoi.
Normalnie na shifcie.
Aha, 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 aha.
Czekaj, a mam cieka-, ciekawi mnie?
Bo myślę... Nie, myślałem, że jakiś stworek po prostu, wiesz, tu przyszedł czy coś, tak.
Nie, stary, ale koks! Można stawiać te... Ciekawe, czy jabłka można stawiać. O, jest obsydian, dobra, mam trzydzieści trzy obsydianu. To chyba nam wystarczy, wiesz? Tak twierdzę.
Cium, cium.
Także idę, stary, zaraz do góry.
Dobra, to ja jeszcze tylko flint. Jeszcze tylko flint.
Ja pójdę do góry już nam... Oho, o! Wystraszyłem się ciebie, szczerze mówiąc. <laughs> L J nie strasz, dobra?
Ja taki straszny.
Tak.
Nie chciałem. Dobra, mam jakiś gravel w ogóle, to by się flinta zrobiło. Chyba nawet nie mamy gravelu, ej, serio.
Stary, chyba nie mamy, szczerze, także o, nieźle, naprawdę.
Ale my zaawansowani jest. Ty czekaj, ja idę do Twilight przecież.
Mm, mm. <laughs> A czemu idziesz do Twilight? Co, co tam znajdziesz?
No bo w Twilightie może będzie gravel. A tam nie ma y, krwawego tego.
Super, czy... Mm, czekaj, czekaj, logicznie to rozpiszę, czyli wchodzimy do Twilightu po Flinta, żeby zrobić Flint and Steel, żeby wejść do Netheru, żeby wrócić do Twilightu, żeby <laughs> znaleźć w Twilightie bossa.
Dokładnie. Dokładnie.
Cudownie, prawda?
Dokładnie.
Bardzo lo... Ej, jak tu czerwono, ała, oczy aż bolą, szczerze mówiąc.
A w Twilightie bezpiecznie. O, już mam flinta, proszę bardzo. Y, halo, jak się robi za... What? Y, co? Jakoś inaczej się zapalniczkę robi, czy... What?
Nie, ale właśnie coś we mnie piorunami nawala, wiesz?
Ej, nie mogę zrobić zapalniczki.
E, czekaj, wpiszmy sobie Flint and Steel. E, aha, okej. Okay. L J?
Co, pewnie? Co to jest?
E, stal trzeba zrobić.
How the... Co?
Czaisz?
Czyli nie dostaniemy się do Netheru, bo trzeba... No chyba sobie jaja robisz.
Ale czekaj, mamy inną opcję. Możemy fire starter zrobić z dwóch patyków, taki ten do podpalania. Słyszysz?
Aha.
Dobra, już to robię.
O mój Boże, co tu się dzieje?
Ja już robię stary fire starter, bo możemy zrobić te patyki, wiesz, takie i pocierać patyki. Co nie brzmi w żaden sposób dobrze, żeby zrobić stary ogień. Dobra, czekaj, muszę sobie, muszę tu skopać, bo źle postawiłem, bo mnie coś biło.
Dobra. Będziemy pocierać patyki, żeby odpalić portal. To brzmi logicznie.
Tak, dokładnie.
Kuźwa, nie mogłem zrobić zapalniczki. Ja pierdyle, no nie do jaja.
Bo jej tu nie ma, stary, ona jest ze stali, to jest autentyczne flint and steel tutaj.
Ty, ale a co jeżeli...
Dobra, zrobiłem. To jest zapalniczka jakby na tej paczce, wiesz? Tylko poczekajmy może, hmm, no nie wiem, no czy Blood Moon, żeby ten...
Okej, a... A... No co, przecież to ci nie minie teraz, dawaj po glowstone.
Dobra, włazimy, stary, będzie pokręcone, będzie pokręcone.
Let's go. Na pełnej. Nią.
Ziu!
Multiportalny odcinek po prostu będzie.
<laughs> Dzisiaj będzie włażenie...
O, pa! Wow, jak tu fajnie.
O, twierdza!
Wow!
O, wyteleport- wyteleportowało mnie z powrotem.
Ała!
Fuck!
Czemu od razu dostałem ogniem? Halo? Ej, ile tu jest mobów w ogóle, tych pigmentów takich jakichś specjalnych. Ojojoj.
Ja już wchodzę, stary, bo mnie przez laga wytepało z powrotem.
Spadaj gaz. Spadaj gaz!
L J-u, nie ładuj tyle netheru, bo nie mogę się teleportować!
Podaj gaz! Ale ja nie ładuję! Ja stoję w miejscu, tylko atakuję! Dobra, zabiłem go.
A mi, a mi portal się zepsuł, halo.
Au! Blaze! Ała! Ała! Ała!
O, jestem, dobra, czekaj.
Dobra, jesteś.
Dobra.
Ej, ale jak to w ogóle wygląda ciekawie wszystko, tak, tak, tak ładnie, tak.
Ja tu widzę stary...
Jezus Maria, no Blaze, no! A!
Ja tu widzę normalny nether, stary, nie wiem, gdzie ty widzisz coś takiego niezwykłego.
No, wszędzie dookoła?
Dobra, wiesz co?
Hopie.
Obuduj ten, obuduj portal, masz tu kobla, obu obuduj portal, ja pójdę po glowstone i się tepnę do ciebie po prostu. Zróbmy to tak, bo będzie po prostu bezpiecznie. Ja sobie tarczę narzucę z tego licza, co zdobyłem.
A!
Bo mam tą tarczę. Idę, stary, po glowstone. Szybkim speedrunem pójdę po glowstone i zaraz stąd uciekamy. Nether zostawimy sobie, słuchajcie, po Twilightie coś czuję. Bo widzę, że...
Ok, ok.
Stary, jest Nether Gold też. Nether Amethyst. Co? Czekaj, muszę to wykopać. Ja, ametysty netherowe są. O, i te wilki. A nie, to są lisy, dobra, to to mogę bić, tak?
Ech.
L J, do bicia lisów nic nie masz, co?
Nie!
Dobrze.
<laughs> A!
<laughs> Co to było? Halo, halo.
Kurz netheru mi zaleciał, no.
Kurz z netheru. <laughs> Do stu tysięcy litrów kurzu w netherze.
Ała! Kurde, Blaze pieprzony.
Dobra, tepam się do ciebie. L J, nie, nie łaź teraz gdzieś niebezpiecznie.
Dobra, jestem bezpieczny, prawie. <laughs> Przepraszam.
Siemano. Ała! Dobra, wracamy, mam glowstone.
To ja. Dobra.
<laughs> Ale ten nether jest dziki.
Fajny, fajny. Jezus Maria, no wystrzelili mnie z portalu, no.
<laughs> Co?
Nie dali mi wejść do portalu, no. Ej, te Blaze'y mam wrażenie, że strzelają o wiele częściej niż zwykłe, halo.
Dobra. Ja nie wiem, stary, ale idę zrobić nam tą mapę i zaraz, słuchajcie, teraz na oczach waszych dzieje się legenda. Właściwie enchantowane piórko kruka na dobrą sprawę, które teraz otaczamy sobie mapą. I pyk, mamy bla blind for the, for the forest. <laughs>
Co?
Twilight Forest mapę, dobra, idziemy teraz do Twilight Forest, słuchaj.
I can see forever zrobiłeś, kuźwa, advancement.
Także mogę widzieć zawsze. Znaczy, I can see... What? Nie wiem. Dobra, i teraz słuchaj, widzę... Widzę...
<laughs>
W dalszym ciągu widzę...
No.
Absolutnie nic. <laughs>
Okej, pokaż tą mapę w ogóle, bo chcę zobaczyć.
Czekaj, czekaj, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Ona tak pokazuje, nie? I, i ten, ten. What? Też masz achievement.
Aha! Aha! E, hmm. <laughs> e.
Także no. <laughs> Także teraz...
Fajna mapa. Fajna mapa.
Dobra, da, da, daj mi ją, ja spróbuję znaleźć, stary, tego.
<laughs>
Yy, Maze Minotaura, bo według tego, dzięki temu powinniśmy bezproblemowo znaleźć yy, wszystkie dungeony, tak?
Czy wystarczy iść tak jakby w stronę tego jednego i tak po prostej linii i tak jak była ta mapa pokazana na necie, że tam po kolei te różne dun- dungony są, nie?
Yy, w ogóle...
Znaczy bossy.
Zapewne tak. W ogóle weź może sprawdź, stary, jak wygląda to oznaczenie Minotaur Maze na tym. Plus y, zobacz, y, może na jakim biomie jest Minotaur, bo nie wiem, czy on jest na tym standardowym biomie.
Yy.
Może on na przykład na bagnach występuje, czy coś. W ogóle, czy możemy już na bagna wejść?
Czekaj, czekaj.
Czekaj.
Twilight Forest, map.
L J, my możemy już po bagnach chodzić.
No to na bagnach może być ewentualnie. Poczekaj, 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 poczekaj.
Dobra, ty sprawdzaj, a ja tu pobiegam w takim razie.
Eee... Hedge Maze to chyba będzie to, ale to wygląda... To nie to, to, to nie, to nie to. Dark Tower, Quest Grove, Naga.
To jest Maze, Maze, tak, Maze, bo to jest labirynt taki, labirynt tego, yy, Minotaura to jest.
No to to jest taka jakby, taka ikonka, yy, taka w takiej pomieszanej jakby ziemi, różnokolorowe takie, taki kwadracik taki, no nie wiem, jak się to opisać.
Taki jasno-ciemnozielony.
Bo wiesz, Hydra, Hydra ma swoją główkę, to widać. Naga tak samo, Lich Tower tak samo, ale jeżeli chodzi o te, yy, o te labirynty, no.
L J, jasno, takie jasno-ciemnozielone?
Yy, to jest labirynt zwykły, a Hedge Maze to jest takie szar-, szarawe takie są.
Okej. Szarawe, to nie widzę tego jeszcze. Dobra, to w każdym razie musimy teraz polatać. Eee, fajnie, że masz mapę w ogóle, L J, <laughs> swoją. O, stary, widzę teren hydry tutaj. O, ciulu złoty, tak, widzę ten, widzę czerwoną ziemię.
I?
Czekaj, a może to trzeba mieć w drugiej ręce na przykład, żeby to dobrze działało? Nie, nie widzę tego. To jest chyba teren hydry, tak mi się zdaje, co?
Mm, tak, gdzieś, gdzieś pewnie tam będzie w tej, tej górce.
Ta, już tu wejść nie możemy, bo są particlesy.
A, tam nie możemy. Ała, dobra, ała!
<laughs> Ała. Ej, bo gremlin się pojawił, halo! Halo, panie gremlin!
<laughs> Ojejku, co to jest? Note of the Fire Swap. Aha.
Dobra, w każdym razie, musimy teraz biegać i szukać.
Czyli faktycznie nie możemy tam wejść, dobrze.
Tak, o nie, nie wchodź do tego portalu czasami, wiesz?
Uuu.
Bo to jest Dimension.
Uuu.
Jak utk- stary, jak utkniesz w limbo, to ja cię nie wyjmę.
Uuu. Ale to tak fajnie wygląda. A!
Nie.
Dlaczego?
<laughs> Stary, ja ci tłumaczyłem, że będziemy później robić te, będziemy później robić na przykład wymiary całe z diamentów zbudowane.
What are you? A! Hmm, hmm, hmm. To ja chcę teraz.
<laughs> Nie, nie.
<laughs>
Ej, wiesz co? Weźmiemy jedną mapę sobie z Game Moda. Bo zdałem sobie jedną sprawę, że ja ją, słuchajcie, wytworzyłem w normalnym świecie i kliknąłem.
Myślisz?
A co jeśli ja ją zepsułem?
Myślisz?
<laughs> Stary, ja uważam, że w Twilight Forest wszystko może być możliwe, wiesz? Jedną weźmiemy, bo jedną zrobiliśmy, nie?
Hmm.
Tak! Zepsułem ją po prostu. Bo, bo...
A, czyli teraz ci pokazuje wszystko?
Teraz, stary, zobacz sobie. <laughs> Proszę plus dwa dla cyfera w czat, e, cza, czaty, tak.
O!
W komentarzach, proszę.
Teraz jest taka kolorowa taka.
Tak, i teraz się aktualizuje, bo tamtą w normalnym świecie wygenerowałem.
Aaaa.
A, dobra, czekaj. I teraz tak, tu mamy hydrę. Y, tu mamy Twilight Licha.
No czekaj. Mm. Eee, spróbuję znaleźć tak jak jest hydra. Gdzie tu były?
Od do, na dół od hydry spróbujemy pójść, wiesz? Tak myślę sobie, w sensie w tę stronę. Bo ej, tu jest naga w ogóle w okolicy, czaisz to? Serio? Naprawdę? My szukaliśmy nagi przez dwa odcinki? Dobra, Yeti tu będzie w pobliżu, ale musimy Minatu Maze.
Wydawało mi się, że, że koło hydry typowo będzie ten labirynt, ale to nie, to, to, to źle pomyślałem.
Wiesz co, myślę, że to może być tak, że on się po prostu... On się po prostu generuje losowo, niekoniecznie przy hydrze. W sensie kwestia biomu.
W każdym razie teoretycznie powinien być widoczny jakkolwiek na mapce, może nie jakoś tak super, bo mówię, te, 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 te krateczki w ogóle to wcale nie są tak zarąbiście widoczne, ale zawsze jakiś trop.
W sensie, wiesz co, jak widzę na, na każdym biomie jest oznaczony jeden boss, więc myślę, że będzie widoczny, tylko kwestia, jaki to biom będzie, wiesz?
Przynajmniej mamy jakiś punkt zaczepienia.
Bo...
Właśnie tylko chodzi o to, że to jest taki jakby... To, to nie jest chyba taki do końca jakby w sensie boss, w sensie jakby on jest pod ziemią.
E, nie, bo tam są mniejsze minotaury, a tam jest jeszcze jeden, wiesz, taki większy i on jest bossem już.
No to, to wiem, tak, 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 tylko chodzi...
Dobra, tu jest śnieżna kraina.
Zawsze, zawsze tak jak pamiętam Twilight Forest, to y, ja uważałem, że ten cały Minoshroom, czy jak on tam, y, to on wcale nie jest takim bossem, tylko on jest takim pobocznym, małym gówniakiem po prostu takim. Takim, tak, o tak, żebyś se miał po prostu.
Nie wiem szczerze, nie, nie wiem jak to stary, nie wiem, ja się nie znam, no według gry jest bossem, także starczy to, nie? W każdym razie, czy jest bossem, czy nie, musimy go pokonać, żeby zaliczyć kolejny etap naszej e, podróży po Twilight Forest.
Tak. Tak.
A teraz możemy go znaleźć, bo w końcu mamy mapę.
Tak. Tak.
Z G P S-em będę biegał, kurczę, cały odcinek. Czekaj, bo już docieramy do krańca mapy.
Przydałby się, wiesz co by się przydało? Przydałby się kompas, który robiłoby się ze skóry krowy i ten kompas by nakierowywał na Minotaura.
No.
Nie wiem jak, ale...
Ewentualnie przy pokonaniu Nagi, nie wiem, oko Nagi czy coś i oko Nagi po kolei do bossów cię prowadzi.
No, takie wskazówki, nie? To, to, to by spoko było.
I że wiesz, że do oka Nagi na przykład, stary, pokonujesz licza, dodajesz coś tam, y, kość licza do oka Nagi i wtedy namierza ci kolejnego bossa, nie?
Wow!
Szczerze, uważam, że coś takiego byłoby kozak.
<laughs> Dobre. Dobre.
Dobra, czekaj, musimy pójść w tę stronę. Mm, dalej to jest las i nie widzę tutaj nic.
Mhm.
Hmm.
Na, na, na.
Moi drodzy, ale wiecie co fajnie jest, bo, bo dużo dzisiaj się działo przy okazji, co nie znaczy, że koniec.
Na, na. No bo dlatego chciałem iść do Netheru, żeby pójść i w ogóle, żeby wiesz, żeby się więcej działo, rozumiesz, tam kolorowo, żeby było tam.
Dokładnie.
Ale ten Nether to powiem ci, że no, bałem, bałem się, bałem się.
Każdy wie. Widzę tutaj standardowy maze chyba mi się zdaje. <laughs> Maze window.
Jak jest, jak jest zielony, to tak, nie?
Budum dum cs. Zielono, ciemnozielony.
No tak, to, to zwykły.
Czekaj, ty powiadasz, że on jest szary?
Taki szarawy, no. Według tego, co przynajmniej na necie widzę te grafiki.
Czekaj, zrzucę ci ekran, zrzucę ci ekran na szybko. Ja tutaj, widzowie, czekajcie. Czy to jest to, co przy hydrze widzimy, na tym biomie, po którym chodziliśmy?
Tak.
No to wracamy, słuchajcie, na bagna. Bardzo fajnie, czyli...
No sorry, ja mapy nie mam, ja nie widziałem, co ty żeś widział, także...
Hmm. <laughs> O ja pierdykam, dobra. Czyli wracamy na bagna, czaty. Czyli L J miał faktycznie rację przy pierwszej wypowiedzi. Nie no, picobello, y, picuś, glancuś, delikate... W ogóle przez to, że się tepasz, stary, y, bugujesz ten, bugujesz mapę.
Słucha! Czemu?
U mnie jest y, na przykład y, dwóch L J-ów oznaczony. Jest jeden L J, który jest nad, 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 nad cały czas hydrą, wiesz?
<laughs> Bo ja jestem y, e, y, kopią. Y, tak, to mój brat, y, tak.
Tak, dokładnie. Halo, Grobel?
<laughs>
<laughs> Czekaj, czy to będzie wejście? Nie, bo to jeszcze jest kawałek stąd.
Nie.
Kawałek stąd teoretycznie jest ten... No może nie tu w dole, bo tu wpadłem przypadkiem. Ale teoretycznie gdzieś tutaj jest ten labirynt. Mam go na mapie oznaczonego tutaj. Czyżby to...
Hmm.
Nie gadaj.
Co, że tu?
Nie, no to chyba nie jest to, ale...
Nie, to jest jakaś taka... Nie, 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 nie. Ja pamiętam, że był taki...
Ale on tu jest. Jest!
Ja pa...
Widzę go! Stary! Ale my ślepi i głupi jesteśmy chwilami.
A! No, dokładnie.
I ja pierdykam. Ale słuchajcie, dwadzieścia minut odcinka minęło. I jeśli chcecie kolejny odcinek zobaczyć, jak walczymy z Mushroom i Nashru, yy, Mazę z Razę, to wpadajcie do L J na kanał, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, żeby seria trwała dalej. Myślę, dwa i pół tysiąca byłoby fajnie zobaczyć pod tym odcinkiem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!